Народ, это пиздец, прямо возле нас, блядь. Ух, ебать! По нам, блядь!
Або заховайтеся на місцевості.
Wojna. Ukraina w tym momencie doświadcza bombardowań na terenie całego kraju. Ukraińskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych donosi, że od godziny piątej zero zero Rosja rozpoczęła ostrzał Doniecka, Zaporoża, Ługańska, Odessy, Chersonia, Mykołajewa, Połtawy, Czernichowa, Żytomierza i Kijowa. Raporty z atakowanych miast wskazują, że już teraz złamane zostało prawo humanitarne konfliktów zbrojnych. To znaczy, że zaatakowane zostały obiekty cywilne i ludność cywilna, która nie jest broniona.
Твою мать, это они бежали просто.
Irpień, bezmiar rosyjskiego okrucieństwa, ciała torturowanych przez Rosjan Ukraińców, gwałconych kobiet i małych dzieci. Mikołajów, trzyletnia dziewczynka zgwałcona i zamordowana przez rosyjskich zbrodniarzy, rzucona na ciała swojej siedemnastoletniej siostry i rodziców. Bucza, kolejne ciała bestialsko zamordowanych ludzi. W sumie co najmniej trzystu pięćdziesięciu bezbronnych mieszkańców stało się celem wojsk Putina.
Связанными руками.
Я не мала зв'язку зі своїм чоловіком. Вот, і я реально думала, що їх вже нема. Я вже своїй дитині думала, як я скажу, що її тата вбили. Вибачте.
Dlaczego to robię? No bo trzeba pomagać. Może nam kiedyś ktoś pomoże. Po prostu bezinteresownie jedziemy. Komu pomogłem, jak wracaliśmy, bardzo dużo ludzi przywiozłem jednego dnia, gdzie było bardzo zimno, przywiozłem na dwa kursy ponad pięćdziesiąt osób. Na, na pace powiedziałem ludziom, jakie są warunki, chcieli jechać. I ich wdzięczność, to, to że jak podziękowali i dziękuję, <laughs> jest, jest, jest ważniejsza niż, niż cokolwiek inne, co, co człowiek przeżył.
To ile, ile litrów tej zupy w ogóle schodzi?
To jest dziewięćdziesiątka garnek.
To dziewięćdziesiątka robimy dwa, trzy, w zależności.
E, to jak nie ma tej dużej liczby uchodźców, to mówię tak dziennie około trzystu czterystu się wydaje. E, jak było więcej, to się wydawało nawet sześćset dziennie. Samych zup, plus jeszcze kanapki robiliśmy. E, teraz tam inna restauracja robi kanapki, to my też robimy. Dzisiaj będziemy wieźli kanapki na granicę, ale już w mniejszej ilości niż, niż wcześniej. Ile my dzisiaj mamy kanapek? Za dwieście, trzysta?
Sześć pudełek.
sześć razy sześć, trzysta sześćdziesiąt, trzydzieści sześć. A bywało tak, że woziliśmy po tysiąc kanapek.
Znajdujemy się w punkcie zbiórki w Sokolni. Widzimy załadunek jednego z busów, który wyjeżdża na Ukrainę. Widzimy wielki ruch przede wszystkim wolontariuszy i młodzieży. I w tym miejscu bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wolontariuszom, którzy zarówno w godzinach porannych, popołudniowych, jak i trzeba to i nocnych pojawiają się, by pomóc rozładować bądź załadować e, samochody. Dziękuję również młodzieży, która zawsze jest niezawodna i codziennie przybywa tutaj nam do pomocy. Dziękuję wszystkim, którzy pracują tutaj na punkcie.
Dziękujemy każdemu Polakowi. Jako pierwsi wspieraliście nas.
Dziękuję bardzo ludziom, którzy przyjęli mnie do swojego domu.
Nie tylko otworzyliście swoje granice, a i swoje serca.
Uciekając z Kijowa, zapomniałem paszportu, a nie prosiłaś mnie o dokumenty.
Dali przez schronienie nie tylko mnie, ale i mojej najlepszej przyjaciółce.
Serce do serca.
Serce do serca.
Serce do serca.
Serce do serca.